Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam na takiego vloga, pogadankę, ale też będzie taki łączony chyba z dni, kiedy będę pracować, bo stwierdziłam, że czemu nie. Tyle, ile ja dostaję od Was wiadomości, że Sylwia, nagrywaj więcej, mów więcej, rób więcej, bo dzięki mnie się relaksujecie, bo macie powód, żeby usiąść przy kawie. Uwierzcie mi, aż mi się teraz chce płakać, wiadomości, <laughs> które dostaję od Was prywatnie na Instagramie głównie, są tak motywujące. Rozmawiałam jedną z Was, która niedawno się do mnie przyłączyła, chyba w tym tygodniu ślubnym albo tydzień po. Uff, naprawdę tego <laughs> nie planowałam, że jestem taką, jak to się mówi tutaj w Anglii, down to earth osobą, że jestem szczera, że nic nie ukrywam i tak dalej. I mega mnie to cieszy, że to widać. Tak jak mi zarzucał ten hejter, że chcę być jakąś tam influencerką, która się sprzedaje, która nie wiem co tam robi, w czym zupełnie się myli. Mi chodziło właśnie o taki kanał, że ktoś sobie siądzie przy kawie. Albo tak jak kilka z Was używa moich vlogów do biegania na bieżni. Ja Wam powiem, że odkąd się wkręciłam właśnie w chodzenie na bieżni, kiedy Was oglądam, mówię do tych dziewczyn, które oglądają, to nie mogę się doczekać i sama faktycznie chciałabym, żeby i tych vlogów 5 dziennie było wrzucanych. Tak jak kiedyś było mi ciężko właśnie codziennie, jak ktoś dodawał vlogi, nadążyć, tak teraz po prostu przez to, że wykorzystuję ten czas dodatkowy na bieżnię, jest super, bo ja się wtedy nie nudzę, oglądam Wasze vlogi. I ja sama lubię takie vlogi naturalne. Jak wiecie, jedyne osoby, które ja oglądam z takiego tak zwanego YouTube'owego show biznesu, to jest Andziaks i Luka, których po prostu uwielbiam. Fakt faktem Lukę lubię dużo, dużo bardziej, bo on jest bardziej rodzinny. Jego vlogi są bardziej takie ciepłe. Ale Andziaks też bardzo lubię, pomimo tego, jaki hejt na nią spada. Ja ją bardzo, bardzo, bardzo lubię. I w ogóle dzisiaj jak oglądałam Luki najnowszego vloga i tyle, ile jest komentarzy piszących, że Boże, taki super facet, jak może być z taką laską. Ludzie nie znają Andziaks, wiedzą faktycznie, lubi zakupy, no i co z tego? Co jest złego w tym, że ktoś lubi zakupy? Ja sama lubię zakupy, chociaż nie powinnam przy naszej <laughs> sytuacji finansowej, ale nic na to nie poradzę, jestem zakupoholiczką. Może wywodzi się z tego u mnie na przykład to, że jako dziecko, jako nastolatka nie miałam takich zakupów, nie mogłam sobie na nic pozwolić. Mieszkając w Anglii, mając tą opcję na przykład Klarny, ClearPay, wydaje mi się, można sobie pozwolić na więcej, ponieważ te płatności są cotygodniowe, kiedy mamy wypłaty cotygodniowe, więc to jakoś lepiej wychodzi. Nieważne.
Ale właśnie dostając takie wiadomości, że lubicie mnie taką normalną oglądać, że lubicie to, że dodaję te filmy codziennie, to jest, wy sobie nie wyobrażacie, jaka to jest radość i przysięgam wam na moje życie, że to nie chodzi o te pieniądze. Fajnie, faktycznie powiem wam, za lipiec przyszła mi wypłata fajna. I ja powiem wam, na co przeznaczam teraz już wypłaty z YouTube'a. Będę chciała kupić za nie po prostu kalendarze adwentowe. Na dużo mi ich nie stać, bo wiecie wszyscy, jakie te wypłaty YouTube'owe są. No <laughs> nie są za fajne, ale wiadomo, że jest to jakieś tam docenienie tego czasu, które spędzamy na YouTubie i jest to miłe, no nie powiem, że nie. I nawet jeżeli to nie są duże pieniądze, jest to miłe, że z jakiegoś tam hobby, że z czegoś, co robimy robić, jakiś tam mały zasób pieniędzy przypada. Więc bardzo fajnie, chciałabym za to podziękować, bo naprawdę w lipcu przy tej oglądalności, którą miałam, fajnie, że mogłam sobie coś zarobić. I tak jak mówię, odkładam pieniążki, a raczej odkłada mi je mama, bo jak przyszły mi pieniądze z YouTube'a, od razu wysyłam do mojej mamy, która wkłada mi te pieniądze do koperty, bo wiadomo, takie pieniądze by się szybko rozpłynęły, bo to nie są wielkie pieniądze, a tak jak się odłoży, nie wiem, z 3 miesięcy, to coś tam będzie i na jakiś kalendarz fajny starczy. Dzięki Wam. Także dziękuję Wam za prezent, który jest prezentem od Was wszystkich. Obejrzałam, słuchajcie, mecz, mega się cieszę, że Anglia wygrała. Pomimo tego, że nie grali rewelacyjnie i mimo tego, że nie znam się na piłce, to widzę to i tak super, wiecie, mieszkam w Anglii, jestem żoną Anglika tak naprawdę, mimo tego, że on jest pół Anglikiem, pół Armeńczykiem, ale jednak urodził się tutaj, po armeńsku mówi mniej niż jak po polsku, no ale tak czy siak, jestem w tym kraju, mieszkam w tym kraju dłużej niż w Polsce, więc wiadomo, że jeżeli Anglia gra z kimś innym, to będę supportować Anglię. Kiedyś ktoś mnie zapytał, co by było, jakby Anglia grała z Polską. Powiem Wam szczerze i bez bicia, i mam nadzieję, że tutaj hejtu za mną nie będzie. Myślę, że siedziałabym i po prostu bym oglądała ten mecz, nie kibicując żadnej ze stron. No po prostu, no nie będę tutaj oszukiwać, nie będę tutaj kłamać i ściemniać, bo mówiłam o tym już nie raz. Tyle samo, dłużej mieszkam w Anglii niż mieszkam w Polsce, gdzie pierwsze kilku lat z Polski praktycznie nie pamiętam, także musicie, znaczy no nie musicie, ale <laughs> miło by było, żebyście mnie zrozumieli, ale po prostu bym się cieszyła, jakby wygrały i czy to jeden kraj, czy to drugi. Na szczęście myślę, że takiego meczu nie będzie. Teraz w ogóle jest Miss Polonia, nie Miss Polonia, Miss Universe. Powiem Wam, takie piękne kobiety, takie piękne. I w ogóle podobają mi się same brunetki, wam powiem. Nie żebym nie <laughs> miała coś do blondynek, ale brunetki są bardzo, bardzo ładne tutaj. Ale dobra, w ogóle odchodzę od tematu, bo zaczęłam właśnie mówić, że będzie vlogów trochę więcej.
No i że naprawdę, naprawdę doceniam to, że jesteście. Ta oglądalność, którą mam, ja wiem, mówi się, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale ja naprawdę jestem zadowolona. Ja jestem szczęśliwa. Ja nawet pisałam dzisiaj do mamy, że tak jak jest teraz, jest idealnie. Wiadomo, jeżeli to mi podskoczy do góry kiedyś, to będę przeszczęśliwa, bo po to się coś robi, żeby się rozwijać i jakoś zdobywać tych was, widzów. Ale jeżeli nie, to i tak jestem szczęśliwa, szczególnie, że jak sobie pomyślę, że niektóre z was są ze mną przez 5 lat i dłużej, to jest w ogóle jakiś kosmos dla mnie. Także bardzo, bardzo dziękuję. Ale o czym jeszcze chciałam porozmawiać? Kilka z Was do mnie pisało na temat wiadomości, którą dostałam na Facebooku. I ja już ją usunęłam, słuchajcie, stwierdziłam, że nie będę się z tą osobą kłócić, nie chcę nawet mówić tutaj, kto to był, ale powiem Wam, że dostać 2, 3, 3 dni po ślubie wiadomość, że zostaniesz zaraz wdową, nie jest to ani smaczne, ani fajne, ani śmieszne. A mianowicie chodziło o to, że byliśmy w Nando's i Andrzej jest taki gruby, że on nie powinien jeść w Nando's. Po pierwsze, komentarz był od osoby, która sama miała problemy z bardzo dużą nadwagą, dużo większą niż Andrzej. I ta osoba powinna wiedzieć, jak czasem ciężko jest tą wagę zrzucić. To po pierwsze. Po drugie, ja jestem żoną André i nikomu nic do tego, czy on jest gruby, czy on jest chudy, czy on w ogóle jest jakikolwiek. Ja osobiście chciałabym, żeby on schudł, ale nie w ogóle przez wzgląd wyglądowy, tylko zdrowotny, po prostu. Najzwyczajniej. Ale to nie jest tak, że on nic nie robi. Mówiłam o tym już kilka razy, on naprawdę ogranicza jedzenie, ale przez to, że on ma bardzo mało ruchu, przez wzgląd na swoje zdrowie, to tą wagę jest mu bardzo, bardzo, bardzo ciężko zrzucić. I takie komentarze są tak niefajne i też zwróciliście uwagę, że w którymś z innym postów dostałam zdjęcie nasze, które było sklejone z 10 lat temu, gdzie Andrzej miał niedowagę. Chciałabym zaznaczyć, że on wtedy miał niedowagę i w ogóle jego figura mi się nie podobała właśnie wtedy, bo wyglądał mniej niezdrowo niż wygląda teraz. Jak to ludzie się zmieniają i smutna minka. No hello. Jeżeli byśmy wybierali swoich partnerów albo rozstawali się ze swoimi partnerami przez wzgląd na wygląd, myślę, że to nie byłaby miłość. Jeżeli ktoś nie zna całej historii, nie chodzi mi nawet tutaj o mnie, tylko ogólnie o ludzi, bo mam dużo oglądających, nie wypowiadajmy się, proszę Was, o ich wadze, bo niektórzy naprawdę, faktycznie, niektórzy mogą być z lenistwa, nie chcą.
Niektórym może się podobać to, że są grubsi i nie ma w tym nic złego. Nic. Bo czasem grubsza osoba może być zdrowsza od tej chudszej. Także to też nie jest pryzmat tego, że ktoś jest zdrowy i chudy. Nie mówię tutaj o ekstremalnej nadwadze, gdzie czasem, wiecie, widzimy, że dźwig musi kogoś wyciągać, bo to jest całkiem inna sprawa i pod żadnym pozorem nie chcę tutaj promować otyłości. Zresztą wiecie, jaka ja jestem, że sama walczę z tym, chcę się ruszać jak najwięcej. Ale osoby, które są ze mną dłużej, wiedzą, że Andre ma różne kondycje zdrowotne, najgorzej ma ze stopą. I teraz już po ślubie mogę Wam jedną rzecz powiedzieć. Słuchajcie, dzień przed ślubem my myśleliśmy, że Andre nie da rady pójść do ołtarza. Tak się nadwyrężył w piątek, że noga była po prostu w takim stanie, że nawet nie będę o tym mówić. Myśmy naprawdę się bali, że on nie dojdzie. Po prostu, że nie dojdzie. Na szczęście się udało. Co zrobiliśmy też? Teraz od czerwca Andrzej już może dzwonić do mojego prywatnego ubezpieczenia, tym się zajmie. Tylko że ta noga też nie jest uleczalna tak o, to trzeba też czasu. I jak wiecie, Andrzej miał but ten taki aż co jest za kolano, ale on jest niewygodny, jest w tym gorąco. Znalazłam but, który jest butem właśnie, który mega pomaga w kontuzjach i w różnych chorobach, jeżeli chodzi o kostki. I zamówiłam go tydzień temu i chyba ma być między poniedziałkiem a piątkiem, jakoś tak. I on jest fajny, bo po pierwsze jest krótki, także nawet jak będzie ciepło, to wiecie, nie będzie nigdzie <laughs> swędzieć. Ale też on ma takie pokrętło jakby, że normalnie można ruszać tą nogą cały czas. Ona jest fajnie jakby zrobiona, że można nią ruszać. Gdzie w tamtym bucie po prostu ona była usztywniona i nie można było nią ruszyć kind of, ani w lewo, ani w prawo. Także mam nadzieję, że ten but coś tam pomoże. I ja myślę, że jak Andrzej zacznie się ruszać, to i z tą wagą będzie lepiej. Jeżeli ktoś myśli, że jemu jest dobrze z tą wagą, którą ma, to się naprawdę, naprawdę myli. On sobie czasem z tego żartuje, ale uwierzcie mi, jak kilka osób sobie żartuje 5 razy z tego samego, to jest mu przykro i mi jest też niesamowicie przykro. Ja wykasowałam wszystkie komentarze z Facebooka od razu i nawet nie powiedziałam o tym Andre. Uważam, że są pewne rzeczy w związku, czy to małżeńskim, czy zwykłym, że to nie jest kłamstwo, ale pewne rzeczy warto chyba zachować dla siebie, żeby tej drugiej osobie nie było przykro. A pisać już do kogoś, że zostanie wdową w pierwszym tygodniu, kiedy wzięła ślub, to już w ogóle dla mnie jest poniżej krytyki. Ale tak jak mówię, nie chciałam się kłócić, nie była to osoba hejter z internetu, to jest osoba, którą <laughs> bardzo dobrze znam, także No, te z Was, które widziały komentarz, to wiedzą, kto to jest, a te, kto nie, to chciałabym to zostawić dla siebie. No ale powiem Wam, było mi przykro, ale na szczęście mi przeszło. I tak mówię teraz, dobra, wezmę kamerę i się do Was odezwę. No i tyle na ten temat. Ale ja wiem, że Wy jesteście cudowne. Powiem Wam, że to, jak piszecie, że o, Andres Skrat Show, czy tam, że o, Andres super Cię broni i jak ja mówię, że Wy tak piszecie, uwierzcie mi, że jemu jest tak miło. Jemu jest tak miło, że to jest niesamowite. Także chciałam Wam podziękować i znowu mi się chce płakać. Masakra, jestem przed okresem chyba, znaczy nie chyba, jestem w połowie listka i zawsze wtedy mam takie rozczulające momenty. Ale tak, chciałam Wam bardzo, bardzo podziękować i będę kończyć. Jutro idę do pracy, oglądam wybory Miss i widzę się z Wami. Pewnie jutro dam Wam znać, jak było w robocie. Także buziaczki, papa. Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami już kolejnego dnia. Jestem po pierwszym dniu w pracy. Powiem Wam, ja tak się stresowałam tym pójściem do pracy, jakbym co najmniej miała pół roku przerwy. O 4 rano już się przebudziłam z takimi boleściami brzucha, że to głowa mała, po prostu. Więc jestem tak zmęczona, tak wykończona, że to jest poezja po prostu. Dlatego stwierdziłam, jak wiecie, dzisiaj jest niedziela. W niedzielę zawsze jest mój piąty i ostatni trening tygodnia. I potem mam zawsze wolny poniedziałek, wtorek i w środę wracam z powrotem do treningów. Ale stwierdziłam, że skoro jestem dzisiaj naprawdę zmęczona, zrobię sobie marszyk, bo nie ma tak, żebym nic nie zrobiła, bo chcę sobie filmy na YouTubie nadrobić i odpowiadać na komentarze. Także ja wejdę dzisiaj zaraz na tą bieżnię i zrobię sobie marsz, ale nie zrobię treningu. Ale za to, że dzisiaj sobie zrobię wolne, czyli jeden dzień, zrobię trening dodatkowy w przyszłym tygodniu, znaczy odrobię ten dzień we wtorek, czyli nie, w poniedziałek, co ja gadam, jutro zrobię trening, czyli jutro powinnam mieć wolne i nie powinnam robić treningu, ale jako że dzisiaj nie zrobię, to zrobię go jutro. Wiecie, jutro mogę siedzieć dłużej, ponieważ jutro jest mój ostatni dzień w pracy, mam 5 dzień wolnego, także wiecie, nie muszę się stresować, że muszę wstać o 5 rano, tylko na spokojnie wykąpać się, umyć włosy i tak dalej po treningu. Ale dodatkowo stwierdziłam, że pomimo tego, iż wtorek jest moim dniem wolnym, w sensie od treningu, ale jako że mam dzień wolny we wtorek, tak samo i w środę, i w czwartek, i w piątek, i w sobotę, to ja zrobię dodatkowo jeszcze jeden trening, także będzie 6 treningów, bo jeżeli mam czas i ochotę, to dlaczego nie? A dzisiaj naprawdę czuję, że wiadomo, zmusić ja bym się zmusiła, ale moje ciało jest takie no zmęczone, że po prostu ten trening by był na pół gwizdka, a dla mnie robić trening na pół gwizdka to tak samo jakby go nie robić, dlatego właśnie wolę się przejść. Ale jeżeli chodzi o pracę, było bardzo miło, wszyscy się pytali jak tam, przytulaski, gratulacje i tak dalej. I chciałam Wam pokazać, bo dostałam prezenciki, także już Wam pokazuję.
Zaczęło się od, o właśnie, tych pięknych kwiatów. Mamy tutaj róże. Nie wiem, jak się nazywają te kwiaty, te się jeszcze też nie rozwinęły. Patrzcie się, przepiękne są. Z jakiejś firmy The Floral Correction, nie wiem, nie znam się na tym. I one były w ogóle w tym, przepraszam Was, że tu jest syf, ale Andrzej rządził. W tym takim zrobiły mi w wodzie, żeby po prostu te kwiatki mi nie umarły. Także to dostałam od teamu leadów i menadżerów u nas w pracy. Do tego dostałam piękną kartkę z gratulacjami, świece pani i pan z firmy Sand and Fog i to jest cedar z lawendą. I powiem Wam, że pachnie nawet całkiem ciekawie. Nie na lato, ale o, nie ściągnęli, słuchajcie, ceny z torby. Zobaczcie, jaka ładna torba. O nie wedding day, nieważne, że z promocji. No. I dostałam z pracy jeszcze Cosmopolitan wódka. Tutaj jest cocktail mixer, słuchajcie, który ma też takie coś i do tego się wlewa wódkę i odstawiamy na kilka godzin i mamy alkohol. A od mojej menadżerki, słuchajcie, w ogóle zmieniła mi się menadżerka. Jak byłam na urlopie, zmienili mi menadżera, ale zmienili mi na menadżera, którego miałam przed tą menadżerką. Także w sumie wróciła moja stara menadżerka i ona dała mi właśnie te makaroniki, które mamy zjeść razem. To, które jest dla mnie, on the beach, sex on the beach, tylko dodać wódkę. Ale mówiła, że no nie ma prezentu dla Andre i zobaczcie, co mu kupiła. Dzwonek z napisem dzwoń po seks. Także no. Andre się bardzo spodobał pomysł z dzwonkiem, ale czekajcie, bo zrobiłam chyba przybliżenie. No. Także słuchajcie, ja się idę przebrać, no bo wiadomo, że nie będę nie ćwiczyć, nie będę spacerować w ciuchach z pracy. I co? Zostało mi tylko jeszcze jutro, ale powiem Wam, że dobrze, że to jest 2 dni i 5 dni wolnego, bo muszę się znowu wdrążyć, to się tak wydaje, ale dla takiej osoby jak ja, która nie miała tak długiego wolnego od kilku lat, to 2 tygodnie to jest jakbym rok nie pracowała i normalnie moje ciało się chyba odzwyczaiło i czuję, że dzisiaj już zasnę bez problemu. Ale to akurat dobrze. Jeżeli chodzi o moją wagę, w końcu doprowadziłam do wagi, która jest wagą niedocelową. Wagą najniższą, którą miałam przed ślubem, czyli te całe urlopowanie, drinkowanie i tak dalej zeszło już ze mnie. A też jestem ponad połowie listka, także to jest mój najgorszy okres, jeżeli chodzi o hormony i o tycie i o różne ochoty, także myślę, że całkiem jest ok. Zobaczymy, jak przyjdzie okres i jak wtedy mi ta waga będzie. Dobra, kończę i przyjdę do Was jutro. Ale przepiękny prezent, jestem zachwycona. No i kochani, jest poniedziałek, jest godzina 20:24, żeby nie było. I tak, mam swoje zdjęcie ze ślubu na telefonie. Nigdy nie miałam swojego własnego zdjęcia na tapecie. Zawsze był to albo Andre, albo Max, albo Mila, albo Buster. A teraz jestem ja, ponieważ no, uwielbiam to zdjęcie po prostu i na pewno je wydrukuję sobie w większym formacie. Powiemy nieskromnie. No ale ta godzina, ale słuchajcie, tak jak Wam mówiłam wczoraj, że byłam za bardzo zmęczona, nie zrobiłam treningu i że dzisiaj go zamierzam zrobić. Ting tong, zrobione. To w sobie lubię, że jeżeli już mówię, że coś zrobię jutro, to zrobię. Jeżeli mówię nie zrobię, to nie zrobię, a jeżeli zrobię, to zrobię. Także bieg zaliczony, marsz zaliczony i chyba prawie 800 kalorii spalone. Teraz już troszeczkę się, że tak powiem, wysuszyłam i idę się zaraz kąpać, ale mówię, zakończę tego vloga, zanim pójdę się kąpać. Już widzę, będę dzisiaj brać tą kulę żółtą, cytrynową, o której ten chłopak mi mówił, że jest limitowana edycja, także jestem jej bardzo ciekawa, ale jestem tak podjarana, słuchajcie. Dzisiaj nie było mnie 2 tygodnie i wtedy schudłam trochę. Trochę wcześniej też schudłam i wiecie, chodziłam w jakichś takich bluzkach, a dzisiaj ubrałam sobie bluzkę, którą dostałam ostatnio, którą zamówiłam sobie z Temu i mówiłam Wam, że zamówiłam bluzki w mniejszym rozmiarze, także one są w końcu nie za duże, a dopasowane. Dżinsy w ogóle mi tak lecą. Muszę się w ogóle pomierzyć, bo gdzieś sobie wzięłam pomiary talii i brzucha chyba, na tych najbardziej mi zależało. I powiem Wam, dzisiaj w pracy każdy do mnie mówi, no przynajmniej chyba z 10 osób do mnie podeszło, że wow, Sylwia, jak ty schudłaś. Takiego mi to dało kopa, bo ja widziałam po sobie, że coś się zmienia, ale wiecie, zawsze tak jest, że my jako osoby, które staramy się robić coś z ciałem, coś z wagą, widzimy to pierwsze, wydaje mi się, przynajmniej ja tak zawsze miałam, a dopiero ktoś. Także no mega mnie to tak jakby zmotywowało i dało nadzieję, że dam radę z moją motywacją do tego września schudnąć te 5 kilo, bo nie wiem, czemu wam mówiłam, że taki mam zamysł. Dlatego też się cieszę, że wszystko zostało zrobione. I słuchajcie, chciałam tylko dwie rzeczy poruszyć, bo znowu hejter się odezwał. Jest to ostatni raz, kiedy w ogóle coś wspominam. Co będę robić od teraz? To po pierwsze, proszę Was, żebyście nie odpisywały hejterom w komentarzach, po prostu zostawmy ich w spokoju. Ja natychmiast, jeżeli będę widzieć takie komentarze, będą to komentarze usuwane i nawet nie będę o nich mówić we vlogach. Nie chcę im dawać żadnej atencji. Jeżeli komuś się chce faktycznie zakładać 150 tysięcy kont, bo nie ma co innego robić, niech tak robi. Ja może nie na bieżąco, ale jak tylko będę widzieć, te komentarze będą usuwane. Nie będę tracić swojej dobrej energii na odpowiadanie na te komentarze, na mówienie o nich i tak dalej. Ale chciałam właśnie Wam powiedzieć, żebyście też się nie denerwowały. Nie piszcie, po prostu kończymy temat hejterów, nie ma ich, znikają. Bye bye. Tyle w temacie. Po drugie, bo pytałyście się, mówiłam Wam, że przyjdzie pan z wyceny domu, zapomniałam Wam powiedzieć. Słuchajcie, cena kosmos, pan nas wycenił na bam, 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 4,5 tysiąca funtów.
4,5 tysiąca, czyli no 20, ile? 2, 3, 23 tysiące złotych tylko po to, żeby zmienić płot. Po pierwsze, nie mamy takich pieniędzy, nie będę tutaj ukrywać. Jak wiecie, <laughs> nie jestem bogaczem, raczej jestem z tego drugiego końca. Więc po pierwsze nas nie stać, po drugie, nawet gdybyśmy mieli te pieniądze, ale nie mamy, ale gdybyśmy mieli, nie zapłacilibyśmy tyle za płot. Jest to moim zdaniem dużo za dużo. Ja wiem, że ceny idą do góry, ale no to jest cena kosmos. Jutro przychodzi do mnie chłopak, chyba mówiłam wam o nim. W każdym razie jest to dwóch chłopaków od nas z pracy, którzy rozwijają swoją firmę dopiero jako drugą pracę. Pokazali mi trochę więcej swoich prac, jak byłam w pracy, jak oni przychodzili na nockę. I wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Rozmawiają też sensownie, także zobaczymy. Jutro mają przyjść o 3:30 i dać nam znać, ile oni by wzięli, więc zobaczymy. W następnym vlogu się dowiecie, no bo to będzie jutro. No i co? Tak jak mówię, coś Wam jeszcze miałam powiedzieć, ale nie pamiętam co. W pracy było ok. Dzięki Bogu tylko 2 dni, dzięki Bogu teraz 5 dni wolnego, dlatego też tak wiecie, na spokojnie mogę iść teraz się kąpać i po prostu się relaksować. Chciałam Wam powiedzieć, że przeczytałam najnowszą książkę Marcela Mossa. Ona ma kilka tygodni już. Coś tam z tym snem, nie pamiętam. Niebieska okładka. Słuchajcie, tak jak kocham Marcela Mossa i myślałam, że jestem osobą, która... Wiecie, są niektórzy autorzy, którzy nieważne co napiszą, to i tak znajdujemy plusy w tej książce. I jak do tej pory Marcel Moss dla mnie był mistrzem, ale ta książka, Boże święty, to była porażka. Ja się trochę czytałam, trochę się czułam, jakbym czytała jakiś poradnik psychologiczny, jak zasnąć. Nie wiem, to było nudne, bezsensowne i strata mojego czasu, także Wam nie polecam. Ale teraz zaczęłam czytać kolejną książkę Max Czarnoj. Jakoś tak, on jest bardzo popularny i książka jest na faktach o mordercy, który nigdy nie został schwytany i mrozi krew w żyłach. Podoba mi się. Ale dobra, już kończę, bo ja za dużo gadam. <laughs> Także widzicie tego vloga, nie wiem, albo puszczę vloga po vlogu, albo 2 dni, zobaczę, pomyślę, bo prosiłyście mega, że dziwnie jest bez mojego vloga codziennie i bardzo, bardzo dużo miałam takich komentarzy, także nie obiecuję, kiedy widzicie tego vloga, wtedy widzicie. W każdym razie jest 5 dni wolnego, także możliwe, że zobaczycie tego vloga faktycznie dzień po dniu w środę. Zobaczę jak wyświetlenia, bo trochę spadły w ostatnim vlogu, chyba jest tam 400, ale nie panikuję, bo i tak jest pięknie, także zobaczymy jak następny vlog. I co? Kończę. Na bank miałam coś Wam jeszcze powiedzieć, ale nie pamiętam, a nie chcę przedłużać. A że, tak jak mówię, 5 dni wolnego, to na pewno sobie przypomnę. Buziaki i widzimy się jutro albo pojutrze. Pa, pa.